Siemano! Dzisiaj gramy w Zombie Taga! Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Także moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Cyfer, a dzisiaj gramy w zombie taga, jak już wspomniałem, na y, tutaj, prawda, trybie specjalnym. Na czym będzie ogólnie to wszystko polegało? Będzie tak polegało, słuchajcie, podobnie do Hide and Murder, czyli będzie stu graczy i będziemy mieli dwadzieścia minut na przygotowanie na terenie, to jest chyba tysiąc na tysiąc pięćset w każdą stronę jest border. Y, I musimy zrobić sobie, słuchajcie, od zera ekwipunki. Różne tam, prawda, enchanty, bronie, zbroje, jedzenie, wszystko musimy sobie zrobić. Przez czas dwudziestu minut możemy umierać, odradzamy się, nie tracimy itemów i tak dalej. Po dwudziestu minutach spośród graczy jest wybrany jeden zombiak, słuchajcie. I ten zombiak działa w ten sposób, że jak po tych dwudziestu minutach ktoś umrze, staje się zombie i pomaga temu zombiakowi. Misja jest taka, że słuchajcie, klawisze trwałe, że ogólnie ludzie muszą przetrwać jak najdłużej, to jest zadaniem ludzi, a zadaniem zombie jest wybić wszystkich ludzi, którzy są przy życiu po prostu. Zombie się odradzają, gracze nie. Po tych dwudziestu minutach zaczyna się zmniejszać border, będzie to trwało trzydzieści minut i mamy deathmatch. Ostatni żywy człowiek wygrywa, lub ostatni w sobie ludzie wygrywają. Także chyba wytłumaczyłem najlepiej, najprościej, o co będzie, słuchajcie, chodzić. Także dobra, myślę, że możemy wpuścić resztę graczy, bo na razie wpuściłem, słuchajcie, czterdzieści pierwszych osób, także whitelist off w takim razie wjeżdża. Okej, wchodzą gracze, wchodzą gracze, wchodzi ich całkiem sporo. Myślę, że może ich, wiecie co, partiować jakoś tutaj po części może. Dobra, wszyscy wjechali, <laughs> spoko, spoko. A, i misja jest taka, słuchajcie, że jak generalnie zombie wyjdzie i nie będzie go przez dłuższy czas, to losuje kolejnego, nie? Także proszę, niech będzie kompetentny zombie. W sensie nie jakiś napierak czy coś. Ja nie chcę mieć przerąbane ze startu, że ten zombie <laughs> będzie pro elo P V P, tylko tak, żeby był ogarnięty, okej? I słuchajcie, poszło! dwadzieścia minut odliczania ruszyło w tym momencie, jesteśmy w team żywi, słuchajcie, więc mamy dwadzieścia minut na zebranie wszystkich przedmiotów, przetrwanie apokalipsy zombie w Minecraft. I pamiętajcie, jeśli pomysł wam się poda, żeby zalajkować go, yy, no bo wtedy będzie po prostu czasami się mógł pojawiać w formie odcinków właśnie takich. A przy okazji zapraszamy na live streamy, które odbywają się praktycznie codziennie, słuchajcie, z różnych ciekawych eventów, na których właśnie te odcinki są nagrywane. Dobra, hide and zombie, słuchajcie, ciśniemy w takim razie. Ja muszę zebrać jakieś przedmioty, ja nie mam nic. Najgorsze jest, że... A, mam prośbę, jak ktoś będzie zombie, nie podglądajcie kordów. A widzę, że ktoś się ten... Generalnie już możemy <laughs> zbierać jedzenie, nie? Już by się opłacało. I nie polecam pływać, bo pływanie, słuchajcie, jest jeden dwanaście, więc to jeden czternaście będzie się bugowało. Więc łatwiej będzie wam zginąć po prostu. Dobra, muszę zdobyć trzcinę i więcej jedzenia. Dobra, tu jest kurczak. I find the chicken! Chicken, chickens! Yo, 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 yo. Dobra, lecimy z tym tematem. Dobra, kurczak został ubity. Mamy owce. Trzeba jak najwięcej jedzenia pozbierać. Pamiętajcie, że zombie będą chodzić grupami, tak. I zombie będą miały czerwone niki nad sobą. Gracze mają zielone niki, także myślę, że będzie łatwo po prostu nas odróżnić od siebie. Dobra, kurczak nie żyje. Nie wiem, czy schodzenie do kopalni, słuchajcie, jest milion I Q pomysłem, czy tylko dziesięć I Q pomysłem. Bo generalnie najpierw trzeba pozbierać jedzenie i drewno, nie? I pamiętajcie, że zombie też muszą swoje ekwipunki zrobić, tak samo jak gracze. Czyli no po prostu ciśniecie tak jak ja w tym momencie survival i elo. Mapa jest pięćset w każdą stronę. I jakie mam kordy? Dobra.
I serio, proszę, jak ktoś będzie zombie, słuchaj live'a, ale nie podglądaj, dobra? Jak w szkole, prawda? Jak w szkole. O! Żelazo! Nice, moje pierwsze żelazo! W sensie pierwsze oprócz tego, co od gracza dostałem, ale słuchajcie, czuję się bardzo usytasysfakcjonowany tym, że otrzymałem żelazo od losu. To jest y, najpiękniejszy prezent od... Od rana, yo. To co, co ja na rano dostałem? Nic nie dostałem, kawę se zrobiłem, tak. Kawa to też cudowny dar od losu, słuchajcie. Jak pierdzielony kwiat lotosu, jak to Quebo śpiewał. Ale nieważne, ciśniemy dalej, prawda, w tą gierę, jakże cudowną. Dobra, Minecraft, nie strasz mnie. I mówię, nie polecam bić się w, w wodzie, bo woda jest zbugowana. Ja się obawiam, kto może być, słuchajcie. Ja mam tylko jedną prośbę. Drogi losie, niech to nie będzie napierak, naprawdę. Bo, kurczę, nie chciałbym, żeby serio ziomek odpadł. Rubikona, yy, śmieszne here. Yy, ja bym potrzebował, słuchajcie, trzcinę. Tam jest ziomek z żelazem, dobra. Nie wiem, czy dystans społeczny, słuchajcie, w tej grze jest dobry akurat. Ej, kto team? Wszyscy. Tak, ziomuś, jesteśmy jednym teamem, tak by the way. Jesteśmy team żywi, ziom! Dobra, weźmy sobie teraz, zbierajmy. I patrzcie to, to co mówiłem, czy jak się rozbiegliśmy, ci co rozbiegli się od graczy, mają mniejszy ping, więc elo. W sumie. Trzeba będzie jakoś inaczej, słuchajcie, spawna zrobić. Na przykład, żeby wszystkich na całej mapie rozmieszczało z Game Mode Adventure. Dobra, mam dużo żelaza, trzynaście sztuk, to jest wow. Szczerze? Wow, więcej! Nice, będę mógł sobie zrobić porządną zbrojkę z tego przy okazji. Zbroja żelazna? Chyba tak, na tym trybie chyba okej. Ale myślę sobie, że muszę ogarnąć, słuchajcie, jakieś diamenty dzisiaj. Serio, y, team, ale serio ludzie, jesteśmy jednym teamem. Wszyscy, co są na tabie, to jesteśmy jeden team. Więc to nie jest, słuchajcie, ten, że y, siema, teamujemy się we dwóch, trzech, pięciu. To jest, słuchajcie, team wszyscy na team wszyscy, nie? Jak zostajesz zombiakiem, to jesteś w teamie zombiaków. Jak jesteś, jesteś graczem, jesteś w teamie graczy. I pomagasz wszystkich, wszys-, wszystkim graczom. Jezus Maria, się w ogóle wysławiać jakoś przestaję móc. Ym, nie widzę trzciny nigdzie. Mam jeden I have a problem. Mam jeden I have a problem, słuchajcie, bo nie widzę żadnej trzciny, nie? Ty, mała lama, co ty gadasz? Czekaj! Ja muszę to zobaczyć! Duże pewnie uciukali. Ja siema, mordo! <laughs> Ona świetne dźwięki wydaje. Jest kozackie, kozackie, zwierzę. Nice, mała lama. Baby lama. Oh yeah, baby lama, lama, lama. Danda, landa, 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 danda, landa, danda, danda, danda. <laughs> Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że ja już trzciny nie znajdę. Mam osiem trzciny. Kamils, I love you, man, so much! Tylko stary, za dwadzieścia minut są zombie, nie? Ja bym chciał znaleźć swoją trzcinę. Stary, jak masz dwa, jak masz osiem trzciny, weź zasadź resztę, żeby inni sobie pozbierali. Bo pamiętajcie, wystarczą wam trzy, trzy trzciny. Pamiętasz lagi na live Cyfera miałeś? Trzcina! Here! Dobra! Mamy tu, słuchajcie, będzie enchant wjeżdżał. Dobra, mam trzy, starczy. Mam trzy, starczy. Rapy, ziomek, dobra. Musimy, słuchajcie, coś takiego. Najgorsze będzie, jak już faktycznie zostanie jeden gracz i będzie on na armię zombie, a tak będzie to wyglądało.
dziesięć minut, dobra. Difficulty normal wjeżdża, żeby każdy mógł se farmić expa teraz. Każde kolejne żelazo to jest o jedno żelazo bliżej do celu. Co jest celem? Wszystko. Nieważne. Dobra, muszę zbierać tego więcej. Zombie tag. Słuchajcie, a co w ogóle byście powiedzieli na zombie taga, mm, który działby się na mapie opuszczonego miasta, gdzie surowce nie byłyby pod ziemią, a byłyby na przykład pochowane po budynkach? Napiszcie w komentarzu. A wy na live'ie. Bo myślę, że taką mapę można by stworzyć, słuchajcie. I to, to w sumie nie ciężko. Więc okej, muszę korzystać, póki mogę zejść na dół. dwudziesty ósmy poziom. Kurczę, trzeba będzie dodać jakieś wyświetlanie Y, ale w ogóle lawę. Dobra, muszę uważać, bo zlecę do lawy i to nie będzie fajne. Dobra, yy, schodzimy na dół, czaty, schodzimy na dół, kurczę. Yy, pamiętajcie, żeby ocenić w ogóle, jak wam podoba się tryb, nie? Żeby nie było. I czy chcecie go w cotygodniowej jakiejś takiej rotacji, powiedzmy, zabaw z widzami, bo to jest bardzo ważne, słuchajcie, zarówno odcinkowo, jak i live'owo, żeby po prostu to wam się podobało, bo staram się to robić pod was. Bo na live'ie to widzę, że jest dobry odzew, słuchajcie, good, mm, good odzew, good odzew, kurczę, panie, trzysta osób. Yy, kilof mi się skończył, dobra, jaki jest ten poziom? dwunasty, okej. Okay. To jest dobry czas i motyw, by the way. Zrobiłem sobie drugi crafting. Po co, ale nieważne. To jest dobry czas, żeby przekraftować więcej piecy. O, piecy, ale dobra. Zrobienie sobie, słuchajcie, żelaza po prostu tutaj i zrobienie sobie lepszego kilofa, żeby móc się pochować po diamenty po prostu. Hmm. Nie chcę, żeby naprawdę ktoś, słuchajcie, za mną chodził, bo ja to ja i tak dalej. Okej, Nine Phoenix, słuchajcie, jest pierwszym zombie. Nie widzę go nigdzie na tabie, czyli prawdopodobnie jest poza tabem generalnie. Więc musimy, słuchajcie, uważać. Jest Feniks, on się zaraz odrodzi, słuchajcie. Więc musimy naprawdę teraz skupić się w stu procentach. Proszę, żebyście nie sprawdzali, słuchajcie. Mm, żebyście, słuchajcie, nie, nie sprawdzali teraz moich kordów na live'ie. Ci, którzy zostali zombie, bo to jest bardzo ważne, bo jak będziecie zbanować, to będę musiał was zbanować. Proste. Więc teraz muszę, słuchajcie, pozbierać sobie szybko przedmioty. Ale jestem dzbanem, to border rusza za trzydzieści minut. Ja tu, że siema. Zaraz nas dojedzie border. A border rusza za trzydzieści minut. Poproszę F w komentarzach. A i na czacie też możecie napisać F w sumie. Poczuję się, poczuję się tak o, odpowiednio pojechany, jak muszę być. Welcome, welcome. Dobra, trzeba łuki sobie porobić. Mam dwie pajęczyny, potrzebuję jeszcze jednej. Większy czas respawnu na dwa zamki? Tak, dwa zamki teraz będą miały srogi respawn, myślę, bo pięć minut, wiesz? Well, myślę zrobić, słuchajcie, wersję dwadzieścia cztery godziny dwa zamki, ale z tą różnicą, że villagery znikają przy starcie, a w zamkach jest coś innego. Na przykład jest w zamku niebieskim będzie sklep, w którym mogą kupować tylko czerwoni i vice versa i będą tam jakieś fajne itemy. Naszą grupę. Siema! <laughs> Siema! Siema! Dobra, jest, słuchajcie, sam zgranie i mamy kolejnych kolegów do drużyny. Dobrze, musimy stworzyć dużą drużynę. Tylko misja jest taka, jak ktoś zostanie ugryziony, wypad.
No bo ty nie masz zbroi, typie. Dobra, słuchajcie, enchantujcie. Macie i lapis macie. Dzielcie się. Strzały, dzięki wielkie. Ile? Osiem, dobra. Jest ktoś jeszcze tutaj. Tam u góry może być. Tak, tam u góry jest ktoś. Dawaj na, na dół wiadro. Dawaj wiadro, typie. Musimy szybko to ogarnąć. Dobra, kolejny przybieg, Simon. E, ktoś zabrał enchant. Kto zabrał enchant? Ktoś zabrał enchant, tylko ja nie wiem kto, nie? I w tym jest problem, bo chętnie bym ukarał takiego typa. Sprawdźmy sobie inwsi. Tak nie sprawdzę, siema. Tu nie ma. O, co to? Wiem, że Fire Aspect ktoś mi dał. Siemka. Postaw ktoś ten enchant, który tu był, bo ten enchant to tu był chłopaki, żeby się poenchantować, nie? Generalnie. A nie po to ten. Ua, mamy problem. zero zero choć teraz. A, już Peweks, no jasne, idę do zombie. Pewnie, słuchajcie, musimy się trzymać w grupie. <laughs> Dwa hełmy. Dobra, trzymaj kowadło w takim razie. Wal sobie ten. Uważaj, bo ktoś będzie zbierał. Ja będę patrzył, kto skopuje. Lepsza zbroja. Kamil, siemano. Kolejny dołączył do naszego teamu. Ej, czaty! Team Survivors normalnie. Porobione. Tylko daj ench. Nie mam. Zakumali mi. Kumać? Nie, to się za... Określenie używa. Meteos, ale ty weź wypinkalej, nie masz zbroi żadnej, ty. Co wy robicie? E, otwórz to. Dobra. Słuchajcie, iść gdzieś, bo to nie może być tak, że my stoimy w miejscu. Guys, drużyna pierścienia, do mnie! To miał, kurczę, aurę normalnie miecza, patrzcie dookoła siebie, nie? Jakiś zombie na mnie napadnie. Za mną. Zdechłem gdzie po mnie border, cudownie. Ktoś border dojechał. Napiera, gdzie ty jesteś? Ja bym po ciebie poszedł, typie. Mam gwardię normalnie. O, zombie! Dobra, zombie trzeba dojechać. Bo mówię, można obrać dwie strategie. Albo się chowasz przed zombie, albo je uklepujesz, nie? Trzeba dodać w ogóle, żeby zabity zombie dawał na przykład y, steka graczowi, albo dwa steki, wiecie? Dobra, zombie mają nieenchantowane sety, więc mamy przewagę. Super kordy daj, już pędzę, stary. Wiesz, ile tu zombie przybiegnie, jak podam kordy? Jakie dawałem publicznie, więc w sumie nie wiem, czemu jeszcze zombie nie ma, ale kurczę... Ja się chowam. Dobra, tutaj nic nie ma chyba. Cała grupa ze mną biegnie, nie? Cała grupa ze mną gra. Zombie są już prawie połową graczy, którzy są obecnie. Tam, kurczę, raczej nic nie znajdziemy. Ja bym poszukał jeszcze, kurczę, wiecie co, więcej graczy. Bo mówię, zieloni możemy się, słuchajcie, bronić. Możemy nawet cebulę zbudować teoretycznie gdzieś bliżej zero zero, bo sto na sto będzie, słuchajcie, deathmatch, nie? Kwestia tego, żeby przetrwać jak najdłużej tam. Do wody nie wchodzimy, woda jest pobugowana i za łatwo będzie nas tam zabić. Dobra, wracamy. Tu nie przejdziemy nigdzie. Myślałem, że tu będzie jakieś przejście. Dobra, trzeba go uklepać. Kurczę, lagi mam! Dobra. Klepiemy. Fuck! Jakiś lag Minecrafta mnie złapał. Dobra. Wow, moja kobieta! O, matko, matko. Dobra, klepimy, klepimy, klepimy tutaj. Pojedyncze ciosy, pamiętajcie. Dobra, wlatuję tutaj. Dobra, kobita ubita. Kobita ubita, kobita ubita. Lecimy, kurczę, z tematem. Pomagam, pomagam, pomagam. Skansen ubity, dobra. Skansen odpadł.
Czaty, musimy się tu trzymać. Ej, jakie tu kordy są? Dobra, ej! Jesteśmy przy spawnie, dlatego oni tutaj biegali. Dobra, musimy zbudować coś, ej. Czaty, budujemy. Budujemy mura. Budujemy se mury, słuchajcie. Najlepiej tak w formie kwadratu czy coś. Dobra, nie biegniemy na nich. Mury nam pozwolą na to, że będziemy mogli w razie czego przebiegać przez nie. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, jakieś schody weź ktoś walnij. Mówię, coś takiego nam da jakąś minimalną chociaż obronę tutaj przed nimi. Dawać na zero zero, jeśli ktoś jest jeszcze żywy. Bierzemy się wszyscy i spróbujemy zrobić, słuchajcie, jakąś obronę. Ewakuujemy się, ewakuujemy się. <clears throat> Kurde, na gardle mi coś da dało. Dobra, dawajcie za mną, dawajcie za mną. Ty, na mury. W sumie te mury nie były głupie. Tak długo jak nie zeszliśmy się klepać, musimy z łuku ich dociskać, ej. Właśnie tutaj, właśnie tutaj. Oni mają minutę respawna, także jeszcze chwilę potrwa, zanim do nas przyjdą kolejni. Ralix, Solarek, kurczę. Fuck, bo nam większość teamu popadła i właśnie stała się zombie. Dobra, tam Kasperik już się klepie. Dobra, trzeba przede wszystkim uklepywać tych bez zbrojek i bez jakichś lepszych, kurczę, rzeczy, nie? Bo ich możemy szybko ubić, a oni robią problemy w P V P. Dobra, jak mój set? Trzyma się na razie. Znaczy, ja uważam tak za, za udane to, ile przetrwałem. Schody trzeba zatkać. Nie, mo nie mogą mieć takiego wejścia bezpośredniego jak my tutaj. Ej, dawajcie, musimy zrobić jeszcze więcej tego. Rąbane szkielety, rąbane szkielety. Fuck! Kurczę, jestem zombie! <laughs> Guys, padłem! Nie wierzę! Ale mega pech! Ale mega pecha w tym momencie. Dobra, pięćdziesiąt sekund do respawnu. Jak sobie radzą nasi gracze, kurczę. Ej, długo przetrwałem, szczerze. Ej, pog, myślicie, czy nie pog? Dobra, ktoś tu się do góry budował. Yy, czy to jest cebula? No, powiedziałbym, że tak w sumie. Rich, tak nie wolno. Sorry. Sorry, tak nie wolno, musisz zejść, stary. Chociaż w sumie nie, wiecie co? Można de facto. Myślę, że będzie można w tym trybie, bo każdy zginięty gracz oznacza zombie, które się respią, więc tak można robić. Dobra, czy to jest gracz? Nie, to jest zombie. Okej, zombie idą po niego, tylko on może na najwyższą kratkę wejść. Dobra, czy kto jeszcze żyje? To jest Mateos, to nie. To, to nie. To nie. Paruwa, nie. Kurczę, jakie niki? Hugo. Hugo i Napierak. T P cyferkowy... Nie, ja się T P to nie ten. Ja się już respię, ej. Ja muszę poczekać, aż się zrespię, wiecie? Pyk i trafiam do zombie, słuchajcie. Jestem zombie, siema. Zombie cyfer, ej. Zombie fight cyfer, jak to się mówi, nie? Dobra, zaraz będzie deathmatch. A i w deathmatchu jest jedna prośba, zero siedzenia pod powierzchnią. I musimy cały czas śledzić, kto, słuchajcie, jest ostatnim żywym człowiekiem. Więc trzymajmy kciuki, słuchajcie. Żeby, kurczę, nie wiem, ko kogo obstawiacie? Napierak czy Hugo? Ja, ja bym powiedział, że jeden i drugi ma równe szanse. Najlepsze zostało, już tak wyklasowała się taka P V P czołówka, powiedziałbym wam, wiecie? Dobra, tu do góry ktoś będzie chyba.
Kurczę, patrzcie, ile zombie lata, nie? Ja też jestem w tym, to najgorsze. Ale lecimy, czaty, nie ustajemy, to jeszcze nie jest koniec, pamiętajcie. O, w dupę, napierak. <laughs> Napierak chyba wyszedł właśnie na całą falę zombie, nie? Ej, kurczę, ciekawe jakby z cztery... O ja pierdzielę. O ja pierdzielę, czaty. Tak, by the way, my pływanie widzimy właśnie takie chodzenie, nie? Jakby ktoś pytał. Blade. Napierak właśnie, weź trochę ten. <laughs> Ale też bym to powiedział szczerze, jakbym tyle zobaczył zombie. A ty jak oceniacie dzisiejszą zabawę? I pamiętajcie, żeby w komentarzu też napisać, jak wam się zabawa podoba. Piro tym zmył, zmyłko ty, chodząca. Jest napierak? To nie był napierak. Oni się teraz po niebie pokryli. Kurczę, Zbiro, bo ty mylisz, bo jesteś zielony. Zbiro, by the way, patrz, kto jest ostatni zielony. Poza tobą, ty się nie liczysz. Teraz nie to tak powiedzieć administratorowi, że się nie liczy, nie? Przepraszam. Świeci bajgla, dobra? Się spotkamy. Dobra, where is the, słuchajcie, enemy? Napierak przetrwa, mówicie. No, powiedział napierak. Oj, Hugo już nie ma. Guys, moim faworytem jest napierak. Co tam się dzieje? <laughs> Tam z Birą się dzieje, okej. Okay. Mała prośba do tych pod ziemią. Wyłazić. Nie ma tak, że ludzie se pod ziemią siedzą. Możecie siedzieć tam u góry. Ile mam bloków? Mam bloki na wejście do góry, okej. Dobra, słuchajcie, zombie. Nie, kliknąłem jakiś przycisk. Dobra, nie wyłączyłem se live'a. Nie mamy wyjścia, musimy iść do góry w takim razie. Bojące się stawianie blocków pod sobą. Dobrze, dobrze. Dobra, biegniemy, słuchajcie, do góry. Zobaczymy, co się stanie. Co tam się dzieje? Halo, tam ktoś jest. Okej, nie wiem, nie, nie mam pytań. Dają się lekkie lagi, za dużo graczy jest na małym ten. Kacper już wygra. O, napierak. Trzech graczy, słuchajcie, zostało już tylko w teamie, w teamie ludzie. U góry ktoś jest. Serio, dawajcie do góry wszyscy. Musimy cisnąć do góry, żeby mieć szanse jakieś. Ucisnąć tych graczy, bo musimy, słuchajcie, pokonać wszystkich graczy razem. Napierak odpadł! Zostało Kacper Geniusz i Staff ma Maestro, kurczę. To jest? Dobra. Tam ktoś jest, nie? E, fuck. Fuck. Border jest jednak mniejszy niż myślałem, sorry. Dobra, border jest minimalny, także został już tylko Kacper Geniusz. Powiedzcie mi, czy on jest u góry? O co chodzi? Guys, koniec gry. Także moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Kacper Geniusz został, słuchajcie, ostatnim zombiakiem, ostatnim, przepraszam, nie zombiakiem, który był podczas tej gry. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Cześć.